Moi kochani, usiądźcie wygodnie. Idziemy w nasze rozważania o adoracji Najświętszego Sakramentu. Przygotowujemy się już do uroczystości zesłania Ducha Świętego na dwudziestego ósmego maja, kiedy chcemy Duchowi Świętemu przynieść naszą armię pokutujących. Przypominam, armia pokutujących jest ostatnią deską ratunku dla tej, moi drodzy, cywilizacji. Stąd przygotowywuję was do potrójnego, trzy razy tak w ramach pokuty narodowej, codzienna modlitwa, pacierz ran, ran, ranny wieczorny, kult Eucharystii, z tym są związane formy pokuty, post milczenia przed mszą świętą, post eucharystyczny trzy godziny, adoracja i msza święta. Trzeci punkt to post o chlebie i wodzie w poniedziałki, środy i w piątki. W poniedziałki obrona terytorialna naszej ojczyzny, w środy, w środy to jest, moi drodzy, o intronizację na Króla Polski, a w piątki o uratowanie Europy od islamu. Zajmujemy się już ostatnim punktem z tej wielkiej drogi pokuty narodowej. Jest nią, moi drodzy, adoracja Najświętszego Sakramentu. Pan Jezus nas uczy adoracji i przy okazji przedstawia siebie, mówiąc, kim jest, jak mamy się, moi drodzy, przed Nim i z Nim obchodzić. Przed, przed południem było piorunujące teologiczne rozważanie o pochodzeniu Boga. Przedstawiłem wam jedenaście podstaw istnienia Boga. Lepiej się już nie da zrozumieć tego, który nie ma początku, nie ma końca, istnieje bez przyczyny. Pan Bóg to wszystko tu nakreślił. Ostatni, jedenasty punkt tego hasła było: nigdy się nie mylę. Wybrałem cię słusznie. Dotyczy to ciebie, mnie, każdego, kto zdecydował się na drogę pokuty narodowej, a szczególnie tych, którzy są nazywani natankowcami. Że jest ogromny czas łaski, to widzę po poruszeniu na polu bitewnym wokół mojej osoby. Mówiłem wam, zakazania Wielkiego Tygodnia trzeba będzie zapłacić sowicie Dziś zdaje się, że jest kumulacja wszystkich możliwych ataków. Bogu dzięki, jutro sobota i niedziela, urzędy nieczynne, poczta nie działa, więc nic nie dotrze. Jak na razie wykorzystano wszystkie możliwe środki, poczynając od kościelnych, przez państwowe, zaznaczyć mi, że my tu jesteśmy i żądamy od ciebie, abyś tak samo klaskał, jak mi. My klaszczemy. A że klaszczę nierytmicznie, więc pamiętają o mnie. Idę dalej w rozważaniu. Teraz chcę wam przedstawić Bóg sześć prawd, bo tak to nazwałem w tym orędziu, wolności człowieka. Przypominam, kto ma naszą książeczkę adoracji, rozważanie szesnaste. Zapamiętaj, moja wola uczyniła człowieka. Co to znaczy? Pochodzimy od Boga. Jest ktoś silniejszy od nas, który nas stworzył, uczynił? Ktoś, kto nie jest niczym zdeterminowanym i nie było zamówienia przy mnie takie włosy, taki wzrost, takie palce, takie pazury, rozumiecie? Bo dziś jest oferta, że będą, będą się, już, już się jawią ludzie ze szkła, taki rozmiar, taki kolor włosów, taki muzyk, taki rzeźbiarz, taki biegacz. Już się nie będą rodzili w tej chwili słudzy, tylko wszyscy o doskonałych parametrach, aby zaspokoić potrzebę nienasyconych rodziców. Bóg, stwarzając mnie i ciebie, nie był niczym ograniczony. Więc pierwsza zasada wolności człowieka, moja wola uczyniła człowieka. Dlatego znamy te orędzia Pana Boga, który przyszedł bronić swego sługę, bo mnie sądzą za tę koncepcję człowiek z probówki, to niestety, ale nie człowiek, nie ma duszy. Więc Pan Bóg tam wyraził perfekcyjnie swoją wolę stwórczą. Każde gmeranie w tej dziedzinie jest naruszenie pra- pra- praw Stwórcy, dlatego nie daje duszę. Czyli stworzą byt, który będzie konserwowy i jadalny. Bo tak na to trzeba patrzeć. W jakiej rzeczywistości stajemy. Druga przyczyna praw wolności człowieka. Moja wola uwolniła go od przekleństwa grzechu pierworodnego, posyłając własnego syna na śmierć. Jeden z najtrudniejszych elementów wiary, grzech pierworodny, skutki grzechu. I druga część związana z tym, bo dzieło odkupienia jest związane z grzechem pierworodnym. Nie da się tych dwóch przestrzeni rozróżnić. Więc Kościół wpadł na pomysł, że musimy się pozbyć Jezusa.
forma walki ze mszą świętą jest ostatnią, moi drodzy, rozprawą z Zbawicielem. Wielu was zostało zaszokowanych, kiedy wymieniłem wam, kto to, kim, kto to jest kapłan bezrozumny. Dzieci, musiałem to uczynić, powtórzę to jeszcze nie raz, abyście wiedzieli, ich wszystkich Pan Bóg kasuje z przestrzeni świata. Rezygnuje z tego typu ludzi, a nam każe się modlić, aby oni wszyscy zniknęli z powierzchni ziemi. <coughs> Takiego Boga jeszcze w naszych orędziach nie słyszeliśmy. Więc przypominam drugie prawo wolności człowieka. Moja wola uwolniła człowieka od przekleństwa grzechu pierworodnego, posyłając własnego syna na śmierć. Trzecia zasada. Moja wola uczyniła go, czyli Jezusa Chrystusa, człowiekiem i pozostawiła na świecie widzialnym aż do skończenia świata. Tu będę musiał się skonsultować z panią Agnieszką, bo wybaczcie, bo moja wola uczyniła go człowiekiem, to może chodzić o Boga, bo mamy duże G, ale może też chodzić o człowieka w wymiarze bytu. Bo dalej zdanie jest, pozostawiła go w świecie widzialnym, a no tu będzie raczej, moi drodzy, o Zbawicielu jednak. Moja wola uczyniła go człowiekiem, bo Jezus jest Bogiem, na życzenie Ojca przyjął postać człowieka i stał się realnym człowiekiem na ziemi i pozostawiła go widzialnym aż do skończenia świata. Tu chodzi o Eucharystię. O biały chleb. Jest widzialny Bóg dla zmysłów do końca świata. Moja wola wreszcie pragnie czci i adoracji tego, który zbawił rodzaj ludzki. Czyli, moi drodzy, wola Boga, jeśli chodzi o adorację, jest naszą powinnością. Co to znaczy powinność? Mus. Mamy to wykonać. Takie jest życzenie Pana Boga. Byśmy adorowali i czcili tego, który zbawił rodzaj ludzki.
Choć człowiek może osiągnąć zbawienie za przyczyną tego, który się ofiarował, wielokrotnie tego nie osiąga, bo nie czci tego, który mu tę chwałę wyprosił. Dzieci, Pan Bóg w tych deklaracjach patrzy bardzo szeroko. My jesteśmy zakorzenieni w naszym wymiarze czasu. Umrzesz, jesteś w trumnie, dla świata koniec, ale dla nas wieczność. Te wszystkie punkty, które tu Bóg wymienił, praw wolności człowieka, są ukierunkowane na wieczność, czyli na niebo. Jeśli tego nie wybierzemy, dzieci, nie oczekujcie radości wiecznej, bo Pan mówi, choć człowiek może osiągnąć zbawienie za przyczyną tego, który się ofiarował, może, przecinek, wielokrotnie nie osiąga tego, dlatego że ma wolną wolę. Wybiera. To jest wasza wolność w wymiarze decyzyjności, ale decyzyjność ma skutki. Jak wam często wyjaśniam, wiem, że masz pomysł, zrób ksiądz tak na Libanie tamto, to ja mówię, daj mi pięćset, pięćset, pięćset dolarów, pięćset, pięćset tysięcy dolarów, w razie czegokolwiek, no to ja twój pomysł opłacę. A jak ty masz pomysł, a nie masz żadnego balastu odpowiedzialności, musisz milczeć. Jeśli macie pomysł, a znacie wolę Bożą, musicie wybrać między wolą Bożą a twoim pomysłem. Przypominam, wybór wedle twego pomysłu kończy się tym, co mówi Bóg. Wielokrotnie tego człowiek nie osiąga. Osiąga, bo nie czci tego, który mu tę chwałę wyprosił. Teraz idę w dalszą część tego rozważania. Nazwałem ją cierpienia Trójjedynego Boga. To moja boleść i największa boleść mojego serca. Dotyczy to ostatniego zdania. Bo nie czci tego, który mu wyprosił chwałę. Pastor Franciszek w Nowym Humanizmie wraz z swoimi współpracownikami dzieci perfekcyjnie pozbawił się, pozbawił Jezusa. Nie ma go w przestrzeni dzieci, jego koncepcji nowej religii. Dlatego Pan Bóg co nam zapowiedział w drodze częstochowskiej ostatniej? Zmuszacie mnie, żebym powiedział dosyć. I podjął działania, których się nie spodziewacie.
To moja boleść, że Jezus nie jest czczony. Największa boleść serca, bo nie żal mi wzgórz, wodospadów i jezior. Żal mi mojego syna, osamotnionego na drodze swojej ofiary, Kalwarii i w tabernakulach całego świata. Pierwsza żal Boga Ojca. Żal mi mojego syna, osamotnionego na drodze swojej ofiary. Dzieci dzisiaj w wielu państwach, kościołach narodowych nie jest składana ofiara mszy świętej. Żal mi ofiary. A tam, gdzie jest ofiara składana, co oni wyrabiają ze Zbawicielem, nie ma szacunku miłości. Sprawdzam waszą miłość, moich najbliższych. Kto dziś z was jest na czarno ubrany? Mamy dzień, moi drodzy, narodowej żałoby. Pani Jadzia, ta kosz, to, to jest, jesteś na czarno tam, ta? Ale pod spodem, a, ale to co masz? To kurtka jaka jest? Czarna? Nie jesteś czarna. Kto jest na czarno ubrany? Pan Mariuszek, tu jest. Pan ma krawat biały, koszula musi być czarna. Trzech chłopów, rozumiecie? Pań, widzę, jedna, no pani, ile masz jest na czarno dziś ubranych? Pani Ania, pani Agatka, tu są panie Marty, jest pan siedem. Dzieci, próbujemy bronić Pana Jezusa, rozumiecie? Ogłosiłem w ramach Powstania Narodowego, jak się pytają, czemu na czarnych? Bo dziś mamy żałobę. To, co zrobiono w Kościele Polskim z Panem Jezusem. I to, co zrobiono z Jezusem w Kościele katolickim. Żal mi mojego syna samotniego na drodze swojej ofiary na Kalwarii, bo Eucharystia jest Kalwaria, i w tabernakulach całego świata. Osamotnionego na swojej drodze na Kalwarii. Dzieci, zajmiemy się Kalwarią, czy omadlam codziennie nasz egzorcyzm za bezcześcicieli. Kapłan bezcześciciel to jest członek masonerii, który wykonuje rozkazy i wprowadza dane zwyczaje. Rozumiecie? Wprowadza chorobę, czy to przy tłumaczeniu, czy wprowadza znak, czy cokolwiek dzieci likwiduje. Ja przez lata, patrzcie na nasze krzyże po zmartwychwstaniu Pana. No dawałem stułę prosto, no nie? No ona przez wieki była, moi lektorzy znaleźli, skrzyżowana. My mamy skrzyżowaną, rozumiecie? Nie darowano niczemu, w żadnym znaku w Kościele, jeśli idzie o mszę trydencką i kulturę Kościoła katolickiego. Po Soborze Watykańskim wszystko jest odwrotne. Wszystko jest zarażone. Wszystko to dokonywali i robili bezcześciciele.
Pan Bóg później mówi, módlcie się za bezrozumnych, tych, którzy niszczą mszę świętą, módlcie się, by oni zniknęli z powierzchni ziemi. Kto to jest kapłan bezrozumny? Udzielający komunię świętą, pani Agatka, pisz punkty, to muszę spisać i damy to na internet. Udzielający komunię świętą na rękę. To jest bezrozumny. Udzielający komunię świętą na stojąco. Zmuszający was, żebyście się nie żegnali, nie klękali, nie składali pokłonów. Bo to jest kapłan bezrozumny. Spokojniutko, dziecko, pisz. Ja tu wymieniam te punkty, bo skoro jest taki ferment, no to musimy, mówimy jasno, kto to jest kapłan bezrozumny. Jak się nie nawrócą, muszą zniknąć z powierzchni ziemi. Wprowadzający do prezbiterium kobiety. Zakrystianki sprzątające, ubierające kwiaty, rozumiecie, to jest, tam baba nie ma wstępu. Czytające, modlące się, goniące koło ołtarza. Dzieci w zmartwychwstanie, to chyba było na Śląsku, wydarzył się cud. Podchodzi młoda dziewuszka, super, nazwijmy to on e, lektor siedzi w ławce, ksiądz i ma śpiewać psalm. Zaczyna usta otwierać i dźwięku nie ma. Nie idzie wyjść głos. Zaszokowana, wraca na miejsce, ale ją dopingują, wychodzi. Nie może, dzieci. Chce śpiewać, nie może. W końcu podchodzi lektor i spokojnie odśpiewuje psalm. Każda kobieta przy ołtarzu jest to śmierć czterdziestu powołań kapłańskich. Cytuję błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński. Bezrozumny kapłan to ten, który uczestniczy w koncelebrze. Trzeba to jasno dzieci poustawiać, bo ofiara mszy świętej zakłada ofiarę i ofiarnika. Ofiarnik musi podchodzić do ołtarza, dotykać go, brać ofiarę do ręki, rozumiecie? Wszyscy inni, tak nazywam to apacze. Po góralsku, a ja oglądam, nie? Apacze, apacze, a tu niedźwiedź, rozumiecie? Czyli zanim się pojawili Apacze w Ameryce, to już na Podhalu u nas w górach Apacze dawno chodzili. Więc są to Apacze, którzy patrzą, rękę wyciągają myślami. Więc to, to są tylko, nazwijmy to, siedzący bezmyślni ministranci.
Bezrozumni kapłani to ci wszyscy, którzy wprowadzają klaskania, śpiewy, życzenia przy ołtarzu, wrzaski, wpuszczają do ołtarza różnych artystów, którzy chcą się wyżyć, dziwactwa nie, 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 niespożyte. Kładem do kościoła wjeżdżą, na koniu, no to wszystko w Polsce było. W mundurze strażackim odprawiam mszę świętą. No w mundurze strażackim odprawiał. No wszyscy strażacy byli szczęśliwi. Położy stułę na ramiona, nie jest szczęśliwy, no strażak przy ołtarzu. Więc z tego powodu Bóg Ojciec bardzo cierpi. Żal mi mojego syna, osamotnionego na drodze swojej ofiary, na Kalwarii i w tabernakulach całego świata. W kościele, w kościele polskim dziewięćdziesiąt procent kościołów jest na klucze szczelnie pozamykane. Tu wam Pan Bóg powie, będzie orędzie, klęczcie przed murami, przed drzwiami i czyńcie adorację. Ja tam jestem. Drugi żal Boga Ojca. Żal mi mojego jedynego, żal mi Jego opuszczenia w świątyniach podczas składania Najświętszej Ofiary i w czasie Jego cichej, pokornej ofiary, towarzyszenia cierpiącemu w czasie pokuty na ziemi człowiekowi. Na naszych mszach świętych mamy wiernych tyle, ile by kot napłakał. Rozumiecie? To wszystko wystyga. Żal Bogu pokuty Chrystusa, bo nam to Pan Bóg wyjaśniał, że przebywanie w Jego tabernakulum to jest ogromna pokora Boga i uniżenie. Jest to pokuta. W kwadratowej puszce przebywa dzień i noc, gdzie ci nikt nie przychodzi, nie pali się lampka wieczna, brud, smród, nie ma kwiatów, oszczędzaj na prądach, et cetera, et cetera, et cetera. Przecież cały kapitał Kościoła materialny wypływa z tabernakulum. Przecież to Bóg daje. Ochotnego dawcę Bóg miłuje. To nie tylko chodzi o kasę, ale chodzi, moi drodzy, o ofiarę daną swojego ducha i ciała. Trzeci żal. Żal mi jego ofiary, bo jest zbyt wielka, aby mogła być bezkarnie lekceważona. Dlatego wzmaga się mój gniew na bezbożny świat, lekceważący mojego syna.
I uspokaja się moje serce na widok prawdziwych czcicieli Najświętszego Sakramentu. Trzy myśli przewodnie tego trzeciego żalu Boga. Żal mi jego ofiary, bo, jego, bo jest zbyt wielka, a mogła być bezkarnie lekceważona. Bezrozumny kapłan to ten, który udziela półnagim babom Komunii Świętej. Nie? To jest bezrozumne. To trzeba jasno ustalić. Ja nigdy nie udzielę. Wypiersiowała się, miniuwa, wszystko widać. No, ja nie będę prosiakowi dawał Komunii Świętej. Żal mi jego ofiary, bo jest zbyt wielka, aby mogła być bezkarnie lekceważona. Bezcześciciel i bezrozumny kapłan, dzieci oni bezkarnie lekceważą mszę świętą. Bezrozumny kapłan, pisze dziecko drogie, kapłan rozmawiający w kościele. Bezrozumny kapłan to kapłan nieubierający szat w czasie sprawowania obrzędów sakramentów. Trzeba być super bezrozumnym i pysznym, żeby w konfesjonale nie ubierać stuły. Jest to oznaka władzy, którą Bóg daje i się kapłan tego pozbiera. To jest coś nieprawdopodobnego. Bezrozumny kapłan to kapłan, który odrzuca patenę w czasie Komunii Świętej. Bo skoro tak zareagowaliście, no to ja wypisuję wszystkie rzeczy, abyście wiedzieli, kto to jest bezrozumny kapłan. Oni wszyscy znikną. Bezrozumny kapłan to kapłan, który usuwa balustradę komunijną. Bezrozumny kapłan to kapłan, który usuwa ołtarze, wszystkie święte obrazy i zostawia puste ściany. Bezrozumny kapłan to kapłan, który usuwa krzyż z tabernakulum. Bezrozumny kapłan to kapłan, który zmienia słowa konsekracji. Wtedy nie macie mszy świętej. Bezrozumny kapłan to odprawiający mszę świętą na babskich ciasteczkach. Tak to nazwijmy te bułeczki, ciasta, co kobiety pieją, pieką w neokatechumenacie, we wszystkim. Oni nigdy nie mieli ofiary mszy świętej, rozumiecie? Mieli spotkanie.
Bezrozumny kapłan to kapłan, który łamie zasady kanonu. Za to jest przekleństwo Boga. Przypominam, kanon święty zaczyna się od modlitwy święty, święty, święty. I trwa już do końca mszy świętej. Więc w tym się ukrywa, w tych słowach, to, co mówi Pan. Żal mi jego ofiary, bo jest zbyt wielka, aby mogła być bezkarnie lekceważona. Dlatego wzmaga się mój gniew na bezbożny świat. To orędzie było z dwudziestego drugiego grudnia, czyli cztery miesiące temu. Za dwa miesiące Pan Bóg zapowiedział lanie dla świata. Rezygnację z kapłaństwa, znikną kapłani z powierzchni ziemi i zapowiedziana jest kara, apokalipsa. Dzieci, Bóg jest bardzo, a bardzo rozgniewany. Trzeci punkt tego żalu trzeciego. Uspokajam się moje serce na widok prawdziwych czcicieli Najświętszego Sakramentu. Dzieci, to jest celowość adoracji. Uspokoić serce Zbawiciela. W osiemnastej drodze krzyżowej przed miesiąca, jak ona powstała, Bóg Ojciec mówi, kiedy idziesz na adorację, bierzesz mnie w swoje ramiona i tulisz mnie. Jestem obezwładniony. Jestem obezwładniony. Dlatego cieszę się i dziękuję wam wszystkim tu obecnych, którzy chodzicie na codzienną mszę świętą i na adorację. Jest to duży wysiłek organizacyjny. Dzieci, nieraz tych przeszkód jest na miliony. Wiem, jaka to jest walka, bo wiem po sobie. Jeśli idzie o adorację dzieci, o mszę świętą, no to z urzędu mam. Ale później przy tym, co się dzieje w tych tygodniach ze mną, znaleźć czas jeszcze na adorację piętnaście minut, to czasami nieprawdopodobne. Wiem, co wy musicie przeżywać w świecie, mając mężów, żony, dzieci, gotowania, sprawy, dzieci, to... Bo wasz świat w waszym wymiarze też jest tak zagmatwony jak mój. Rozumiecie? Niczym się nie różnimy. Uspokaja się moje serce na widok prawdziwych czcicieli Najświętszego Sakramentu.
Rozważaj więc w sercu tajemnicę życia, męki i śmierci tego, którego masz przed sobą w chwili adoracji. Czyli, moi drodzy, macie już ogromną wiedzę, bo to tłuczemy, jeśli idzie o mękę Pana Jezusa, co mu robiono, jak czyniono. Macie teksty, mamy dwadzieścia cztery godziny, więc jak się idzie na adorację, tylko się skupi na pewnym wymiarze, co się tam działo, jak Pan cierpiał. Jak sobie, no to dzieci o wiele łatwiej nam jest adorować Boga, czy to w czasie mszy świętej, czy, moi drodzy, w czasie adoracji. Błogosławię Cię, moje dziecko, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Też wam mówię na koniec tego rozważania. Amen.